Hej, tutaj Alessandro, witam Was bardzo serdecznie w drugiej części draftu w FIFA 16 Ultimate Team. Jak pamiętacie, po pierwszej części mamy na koncie dwa zwycięstwa, tak więc na razie komplet punktów, jak widzicie. No i oczywiście następne dwa mecze wygrane będą oznaczały, że zgarnę tutaj najwyższą nagrodę, jaka jest do zdobycia w FIFA 16 Ultimate Team Draft. Troszkę zmieniłem sobie mój skład, dałem odpocząć nieco, jak widzicie, moim gwiazdom. Znaczy ciężko powiedzieć odpocząć, bo tutaj, jak widzicie, w FIFA Ultimate Team Draft nie ma czegoś takiego jak zmęczenie zawodników. Jednak postanowiłem troszeczkę bardziej postawić tutaj na zgranie. No oczywiście to zgranie i tak nie będzie pełne, ponieważ no i tak nie mam tutaj wszystkich piłkarzy z BPL, no ale postanowiłem tutaj na najbliższe spotkanie wystawić do składu Juana Matę i Ashley Younga na skrzydło, no i na ataku postawić na Harry'ego Kane'a kosztem Roberta Lewandowskiego. Jak widzicie, tutaj na ławce rezerwowych zasiadły takie gwiazdy jak Neymar czy Leo Messi. No i zobaczymy, czy właśnie takim składem w kolejnym spotkaniu sobie poradzimy. Zatem przechodzimy już do kolejnego spotkania, szukamy kolejnego przeciwnika, no i miejmy nadzieję, że uda się osiągnąć trzecie, a następnie czwarte zwycięstwo z rzędu, no i że emocje będą będą te mecze równie emocjonujące jak tamte poprzednie, gdzie mieliśmy i niewykorzystane rzuty karne, i piękne bramki, i słupki, poprzeczki oraz oczywiście również ta sytuacja Roberta Lewandowskiego, no której chciałbym jak najszybciej zapomnieć. Zatem szukamy, moi drodzy, kolejnego przeciwnika. No i moi drodzy, gra wybrała nam kolejnego przeciwnika. Zerknijmy, kogo tutaj ma. No skład oparty raczej o zawodników Ligi Hiszpańskiej. Jest Ronaldo, jest Rodrigo, Isco, jest Nzonzi i Busquets jako defensywni pomocnicy, Marcelo na lewej obronie, w środku Godin, w bramce Kameni, tak więc no, możemy spodziewać się dosyć ciekawego spotkania. Jego zgranie na poziomie 90, moje troszeczkę wyższe na poziomie 93. No i zobaczymy, czy uda się wygrać trzecie spotkanie z rzędu. Zaczynamy. O, uwaga, no i niestety 1-0. Gol Rodrigo głową, 10. minuta, no i bardzo szybko przegrywamy. No troszkę źle tutaj podeszłem oczywiście do obrony w tym momencie. No niepotrzebnie, a trzema obrońcami starałem się zabrać piłkę przeciwnikowi, no i to spowodowało, że dosyć szybko straciliśmy gola. Uwaga, przeciwnik znów atakuje moją bramkę, ale tym razem dobra interwencja Cezara Azpilicuety. W ostatniej chwili tam hiszpański obrońca zdołał jeszcze odebrać piłkę rywalowi. No, teraz faulowany w środkowej strefie boiska był Kyle Walker przez Rossettiniego, no i żółta kartka dla obrońcy naszego przeciwnika. Uwaga, jest okazja! Strzał z woleja, no ale zbyt wysoko. No tam w zasadzie nie spodziewałem się, że piłka dotrze do mojego zawodnika, którym był chyba Laurent Koscielny. No i niestety nie ma gola.
Uwaga, będzie okazja, 1-1, nie, jeszcze dobitka, ależ była teraz szansa. Geoffrey Kondogbia stanął przed 100% szansą na strzelenie gola, no ale niestety jej Francuz nie wykorzystał. No i moi drodzy, koniec pierwszej połowy, przegrywamy 0-1, mieliśmy jedną świetną 100% szansę, której jednak nie udało nam się wykorzystać. No i zobaczymy, czy w drugich 45 minutach będzie lepiej. Na razie żadnych zmian nie robimy. No, jeżeli będzie taka potrzeba, to oczywiście wprowadzę na murawę moje gwiazdy, Messiego i Neymara. No i zobaczymy, czy oni pomogą. Uwaga, ależ teraz było groźnie, piłka jeszcze odbita od któregoś z moich obrońców, to Gary Cahill tam uchronił mnie przed stratą drugiego gola. No trzeba uważać na te rzuty rożne przeciwnika. Uwaga, niebezpiecznie, no oddał tam strzał Cristiano Ronaldo, no ale na szczęście David De Gea zdołał go wybronić. Nie, przepraszam, to chyba Isco uderzał w tej sytuacji, a nie Cristiano Ronaldo. Uwaga, Rodrigo, niebezpiecznie, dobitka będzie 2-0 niestety. Pokonany David De Gea po raz drugi, a strzelcem bramki Charles Nzonzi. Uwaga, może teraz się uda. Zbiegnięcie do środka Mata, ależ było blisko. Ładnie przyjął sobie futbolówkę Harry Kane, Harry Kane. Jeszcze sam na sam, to musi być gol! Coś nieprawdopodobnego, ależ okazji nie wykorzystał Rakitic. No, zrobiłem wszystko tak jak należy. Dlaczego Chorwat z tak bliskiej odległości uderzył obok słupka? No, tego nie jestem w stanie zrozumieć. Teraz skrzydłem rusza Juan Mata. Mata, ładne dośrodkowanie! I co, będzie rzut rożny, czy jednak piłka od bramki? No niestety ten drugi scenariusz. Uwaga, okazja! Uff, ależ tam było blisko. Piłka jeszcze na rzucie rożnym, odbita od bocznej siatki po tam interwencji moich obrońców. Uwaga, teraz dośrodkowanie. No, powinna być piłka od bramki. Nie, jeszcze jeden korner. Już chyba czwarty dla mojego rywala w tym meczu, ale dobrze tutaj wszystko przeliczyłem. No i teraz błąd mojej obrony. No i w ostatniej chwili stracił piłkę Isco. No, gdyby tak się nie stało, no to oczywiście byłoby pewnie 3-0. A tak to mecz kończy się dwubramkowym wynikiem dla przeciwnika. Tak więc 2-0, moi drodzy, przegrywamy w trzecim meczu w drafcie. No naprawdę szkoda, bo miałem tutaj gorącą nadzieję, że jednak uda się powalczyć o coś więcej. Tak więc oczywiście piłkarzem meczu David De Gea. No teraz oczywiście można zadać sobie pytanie, co by było, gdyby i Leo Messi i Neymar grali w tym spotkaniu i Robert Lewandowski na ataku. Czy wynik byłby lepszy? No oczywiście możemy sobie tylko i wyłącznie gdybać. W każdym razie w tym trzecim meczu w drafcie przegrywamy i kończymy zabawę. Spójrzmy, 10 strzałów przeciwnika, 10 celnych, my oddaliśmy 7. No i tylko jeden celny. Jeżeli taka jest nasza statystyka, no to w jaki sposób możemy wygrywać spotkania? Odpowiedzcie sobie sami.
Tak więc niestety, moi drodzy, jak widzicie, porażką kończy się moja zabawa w drafcie. Wygrywamy dwa mecze, no i oczywiście za chwilkę zobaczymy, jakie tutaj nagrody zostaną nam przypisane. No i zerknijmy, proszę bardzo, jest duża złota paczka premium i złota paczka premium, takie tutaj nagrody otrzymujemy, tak więc mamy do otwarcia dwie paczki. Oczywiście te paczki otworzymy sobie, myślę, już w kolejnym odcinku, już z normalnej FIFA Ultimate Team. Natomiast za tryb draft bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję bardzo serdecznie za jego obejrzenie. Jeżeli oczywiście macie jakieś dla mnie wskazówki dotyczące FIFA Ultimate Team, no to rzecz jasna śmiało piszcie w komentarzach. Na dzisiaj się już żegnam i zapraszam na kolejne moje odcinki z FIFA 16, Ultimate Team oraz trybu kariery. Do zobaczenia i do usłyszenia. Na razie, cześć!